Dzień dobry, Wadowice. Bardzo cieszę się, że się widzimy, pomimo już nie tak strasznie zimowej pogody. Godzinę wcześniej w Andrychowie to mieliśmy naprawdę zamieć, a mimo wszystko spotkanie się na szczęście odbyło. W Wadowicach mamy troszeczkę lżej, ale wiele cieplej nie jest, no ale w styczniu nie jesteśmy w stanie niestety z pogodą dziś zrobić. Bardzo wam nic zrobić. Bardzo wam dziękuję, drodzy Państwo, że wszyscy przyszliście tutaj w tak dużej liczbie na spotkanie z nami, żeby porozmawiać o Polsce, o sprawach publicznych. Od razu ostrzegam, że to nie jest jeszcze spotkanie wyborcze, bo nie ma jeszcze kampanii wyborczej, to dopiero w przyszłym roku, w przyszłym tygodniu zostanie ogłoszona, więc niech tu was nic nie zwiedzie, to nie jest żadna agitacja. Musimy ustalić zeznania na wypadek, jakby PKW kogoś pytało, czy tu doszło do naruszenia jakichś przepisów. Wszystko jest zgodnie z prawem. Trwa ta prekampania, trwa trasa zupełnie, absolutnie niewyborcza, a trwa już wiele miesięcy, bo zaczęliśmy ją w styczniu, we wrześniu, co ja mówię. Od tego czasu już chyba prawie 80 miejscowości odwiedziliśmy w zasadzie całej Polsce, na północy, południu, na wschodzie, na zachodzie. Teraz jesteśmy u was i ta kilkumiesięczna trasa, te dziesiątki spotkań czegoś mnie nauczyły. Dowiedziałem się czegoś nowego o Polsce, a nauczyłem się i dowiedziałem, dostrzegłem, a następnie doceniłem to, że wszystkie polskie miasta i miasteczka, które odwiedziłem, a myślę, że to jest próba reprezentatywna dla całej Polski, są czyste, schludne, zadbane i bardzo bezpieczne. To jest coś, czego wcześniej tak nie doceniałem, nie widziałem tego, no bo to jest dla nas, dla Polaków coś zupełnie oczywistego, że kiedy wychodzimy na ulicę, no nie wychodzimy w strachu. U nas spacer nie jest sportem ekstremalnym. Gdy ktoś idzie na jarmark bożonarodzeniowy, to wie, że nic złego mu się tam nie wydarzy. My żyjemy w tym spokoju, w tym bezpieczeństwie, nawet go nie widzimy, jest dla nas tak oczywiste. A nie jest to oczywiste dla obcokrajowców z Europy Zachodniej. Gdy oni przyjeżdżają do Polski, to jest pierwsza rzecz, którą widzą. Oni się pytają: Polacy, jak wy to robicie, że u was tak czysto, tak bezpiecznie, tak spokojnie, bo u nas to jakieś gangi imigrantów z całego świata, bezdomni, narkomani, kupy śmieci na ulicach. W Polsce tego nie ma. Jest jedna przyczyna, dla której w Polsce jest o tyle lepiej niż na Zachodzie. Tą jedną przyczyną jest to, że w Polsce to mieszkają przede wszystkim Polacy, a Polacy to jeden z największych europejskich narodów. Polacy mają wspaniałą tradycję, kulturę, piękną, ponad tysiącletnią historię, z której naprawdę mamy prawo i powinniśmy być dumni. Wiele rzeczy Polakom w Polsce się udało, wiele rzeczy naprawdę powinniśmy doceniać. No zobaczcie, jaki my mamy poziom bezpieczeństwa. Ja naprawdę się nie boję iść na spacer w dowolnym mieście w Polsce, o dowolnej godzinie. Nie boję się, że ktoś mnie napadnie, nie boję się o swój portfel, o swoje pieniądze. No, chyba że widzę jakiegoś polityka albo urzędnika skarbowego, to mi się perspektywa zmienia. Natomiast normalnie nie mam żadnych obaw, bo wiem, że jesteśmy bezpieczni. Polacy takich rzeczy nie robią. Mamy jedną z najniższych przestępczości w całej Europie. Polacy mają bardzo Wysoką kulturę osobistą. My doskonale wiemy, kogo należy przepuścić w drzwiach, że w komunikacji publicznej trzeba ustąpić miejsca kobiecie albo osobie starszej. No może nie wszyscy tak teraz myślę, no bo jak Trzaskowski raz na 5 lat w kampanii wyborczej sobie przypomni, że metro istnieje, to siedzi tam, kiedy inni stoją, bo nie wie, jak się zachować, ale Polacy wiedzą, jak się zachować. Polacy nie wyrzucają śmieci na ulice swoich miast, dbamy o czystość, nie zatruwamy naszych rzek. No znowu ten Trzaskowski i jego Czajka to kontrprzykład. Natomiast normalnie Polacy takich rzeczy nie robią. Polacy są też bardzo pracowici. My przez te 30 parę lat nasza gospodarka rozwinęła się dziesięciokrotnie. To jest jeden z najlepszych wyników na całym świecie, z którego możemy być dumni. To efekt ciężkiej, długiej pracy Polaków. Polacy bardzo dużo pracują. No chyba że politycy, albo znowu Trzaskowski, to oni się nie przepracowują. Ale zwyczajni Polacy bardzo dużo i ciężko pracują, bo jesteśmy pracowici. Polacy pamiętają o swojej historii, o swojej kulturze, o swoich tradycjach, zwyczajach, o swoich przodkach. W tym jesteśmy naprawdę dobrzy. Ale jedna rzecz nam nie wyszła jako narodowi. Z jednej rzeczy mamy prawo być niezadowoleni i o jedną rzecz możemy mieć pretensje. Niestety. Kompletnie, w ogóle nie wyszła nam nasza klasa polityczna. Z naszych rządów i z rezultatów ich działań mamy prawo być niezadowoleni. Zobaczcie, Polacy pamiętają o swojej historii i tradycjach, kulturze, o naszej państwowości. A czy pamiętają o naszej historii nasi politycy? Zobaczcie, Marsz Niepodległości. To jest największa patriotyczna manifestacja w całej Europie. Nigdzie nie ma czegoś tak pięknego jak Marsz Niepodległości. Co roku do Warszawy przyjeżdża ponad 100 tysięcy osób z Polski, też z całej Europy przylatują niektórzy świętować. Idzie taka ulicami Warszawy wielka rzeka biało-czerwona z biało-czerwonymi flagami. Piękny widok, piękne zdjęcia zawsze są co roku. I Marsz Niepodległości jest organizowany oddolnie. To nie jest żadna uroczystość państwowa, rząd tego nie organizuje, miasto tego nie organizuje, żadne partie polityczne, tylko Polacy oddolnie już od kilkunastu lat i tak z każdym kolejnym rokiem wygląda to coraz piękniej. A jak z tym Marszem Niepodległości, jak go widzą nasi politycy i co z nim robią? Za pierwszych rządów Donalda Tuska prawie co roku tam były organizowane jakieś policyjne prowokacje po to, żeby pokazać, że to są zadymiarze i bandyci na tym marszu, a nie normalni ludzie, patrioci, rodziny z dziećmi, jak tak jest naprawdę. Jak się minister Sienkiewicz cieszył, nagrany u Sowy i przyjaciół, że wymyślił, żeby spalić tą budkę pod ruską ambasadą, żeby pokazać, jacy ludzie chodzą na Marsz Niepodległości. A co robi Rafał Trzaskowski, prezydent Warszawy? Co roku próbuje zakazać przejścia Marszu Niepodległości, trzeba do sądu się odwoływać, żeby można było świętować odzyskanie niepodległości w Polsce. Trzaskowskiemu przeszkadza to, że Polacy w Polsce, w Warszawie, w centrum swojej stolicy chcą świętować odzyskanie niepodległości. Przeszkadza mu ta wielka rzeka biało-czerwonych flag, ma z nią problem. Gdyby te flagi były tęczowe, to on pierwszy na tych swoich obcasach by tam pobiegł defilować w pierwszym rzędzie. Ale flagi biało-czerwone to temu człowiekowi przeszkadzają. Takiego Warszawa niestety ma prezydenta.
Polacy pamiętają o swoich przodkach, ale nasz rząd o nich nie pamięta. Do tej pory na Wołyniu, bez grobów, bez pochówka, leży ponad 100 tysięcy naszych rodaków zamordowanych podczas rzezi wołyńskiej. Czy udało się państwu polskiemu wymóc zgodę na ekshumację, na to, żeby można było naszych rodaków normalnie pochować? Nie, nie udało się jej załatwić. Nie chcieli tego załatwić. Nie mieli do tego głowy, nie wiem, czasu, energii. A Niemcom się udało. Przez ostatnie 20 lat Niemcom udało się ekshumować na Ukrainie ciała ponad 100 tysięcy żołnierzy niemieckich. Udało się wykopać ciała żołnierzy Wehrmachtu, SS, zbrodniarzy wojennych, nazistów. To się udało, na to się Ukraina zgodziła. A ciała polskich niewinnych, cywilnych ofiar dalej tam leżą, bo polski rząd o tym nie pomyślał. Nie mamy żadnego wielkiego muzeum rzezi wołyńskiej, nie ma nawet jakiegoś pomnika upamiętniającego tę straszną zbrodnię. Powstał parę miesięcy temu pomnik w Domostawie, ale on został zbudowany oddolnie przez Polaków ze zrzutek, bo politycy nie chcieli mieć z tym nic wspólnego, bo oni nie prowadzą polskiej poważnej polityki historycznej. Prowadzą raczej politykę historyczną w imieniu innych narodów. Niemieckiego. Podręczniki do polskich dzieci pisze jakaś komisja polsko-niemiecka. Niemcy piszą nam historię. To jest jakiś skandal. Historię piszą zwycięzcy. Czy Niemcy wygrali II wojnę światową? Nie. To czemu piszą nam podręczniki do historii? Przecież tam już są efekty tego. W podręczniku dla dzieci jest rota Marii Konopnickiej, ale słowo Niemcy zastąpiono słowem Krzyżacy, żeby się przypadkiem Niemcom przykro nie zrobiło, żeby źle o Niemcach nie mówić, bo w Polsce to o Niemcach nie wolno źle, o Polakach to tak, to się mówi źle, ale o Niemcach absolutnie nie wolno. A jak wygląda polityka odznaczeń, orderów najważniejszych? Parę miesięcy temu order od polskiego prezydenta dostał Wasyl Zwarycz, były już na szczęście ambasador Ukrainy w Polsce, który już po wybuchu wojny mówił, że polski rząd prowadzi politykę prorosyjską, mówił, że polscy rolnicy strajkujący, to oni tam strajkują, protestują przez Putina, że to dla Putina tam strajkują. On umniejszał, negował odpowiedzialność Ukrainy za rzeź wołyńską. Za te bzdury i za te kłamstwa został odznaczony przez polskiego prezydenta. Państwo polskie odznacza ludzi, którzy kłamią na temat Polski i Polaków. Nie on jeden. Guy Verhofstadt, ten unijny polityk, też dostał order. Chyba za to, że w 2017 roku mówił, że na Marsz Niepodległości to przyjechało do Warszawy 70 tysięcy faszystów, rasistów i nazistów. Facet widział faszystów w Warszawie nie w 1939, w 2017 roku i też został odznaczony. I największy skandal. Order od polskiego prezydenta dostał ten pseudohistoryk Jan Tomasz Gross, który kłamał, że Polacy w trakcie II wojny światowej zabili więcej Żydów niż Niemców. I też nagroda, order od polskiego prezydenta. Z tym należy skończyć. Jeżeli zostanę prezydentem, odbiorę im te ordery. Koniec z nagradzaniem za obrażanie Polski i Polaków. Koniec z nagradzaniem za kłamanie na temat naszej pięknej historii, z której powinniśmy być dumni. I nie powinniśmy nagradzać ludzi, którzy mają wypowiedzi antypolskie.
Ale polscy politycy niestety tego nie rozumieją, bo nie prowadzą polskiej poważnej polityki historycznej i to trzeba zmienić. Nie prowadzą też, niestety, asertywnej polityki zagranicznej. To wszyscy wiedzą, że polityka zagraniczna powinna być transakcyjna, asertywna, coś za coś. Możemy wam pomóc, możemy wam coś dać, ale to wy musicie dla nas coś załatwić, musicie gdzieś nam ustąpić. Coś za coś. Tak wygląda polityka normalna zagraniczna, wszędzie, tylko nie w Polsce, bo nasi politycy wszystko robią za darmo, a potem są zdziwieni, że nie są w stanie nic załatwić. Jak 3 lata temu prawie Rosja napadła na Ukrainę, jak się przecież Polska rzuciła do pomocy. Ile my tam wysłaliśmy broni, amunicji, ile my tam wysłaliśmy pieniędzy, ilu Ukraińców Polacy przyjęli pod swoimi dachami. No Polacy się zachowali pięknie. Natomiast czy polski rząd coś z tym zrobił? Czy uzyskał coś w zamian, wynegocjował? Oni nawet żadnych warunków nie postawili, ani żadnych oczekiwań. Mówili, że to nie czas teraz na takie rozmowy, co my za to chcemy. Że my teraz budujemy kapitał wdzięczności i jak ta wojna się będzie kończyć, to wszyscy będą o tym pamiętać, się nam odwdzięczą. No, 3 lata minęły, wojna, mam nadzieję, powoli się kończy. Czy ktoś o tym pamięta? Czy ktoś nam się odwdzięczył? Czy Ukraina w drobnej sprawie zrobiła krok wstecz? Czy ustąpiła nam nawet w sprawach symbolicznych? Nie, bo polski rząd tego nie wynegocjował, nawet nie postawił oczekiwań, czego od nich oczekują. Tak się nie prowadzi polityki zagranicznej. Nasz rząd kompletnie tego niestety nie potrafi. Ale nasi politycy coś potrafią. Potrafią wygrywać w rankingach, których absolutnie się nie powinno wygrywać, w jakichś antyrankingach. Mamy pierwsze miejsce w rankingu w całej Europie na najbardziej skomplikowany system podatkowy. Nikt nie ma tak skomplikowanych podatków jak Polacy, tak nas urządzili. W Polsce nawet proste podatki są trudne i są skomplikowane i są bardzo długie. Zobaczcie, jest taki prosty podatek przychodowy. W Polsce on też znowu, żeby utrudnić, nazywa się ryczałtowy. Natomiast on jest prosty. Płaci się jakiś procent od przychodu. Jak przedsiębiorca wystawia fakturę na 100 zł, to płaci 3 zł podatku. No, nie ma tam żadnej filozofii. Rzecz powinna być prosta i oczywista. Jak państwo myślicie? Na ilu stronach oni zapisali ustawę o tym podatku? Ile stron zajęło im opisanie podatku, które w kilku zdaniach można opisać? 3, 5, 17? No nie no, aż tak źle to nie no. Ponad 100 stron, żeby prosty podatek opisać. Bo on w Polsce wcale nie jest prosty, bo go skomplikowali. Jest nie jedna, 10 różnych stawek, nie wiadomo czemu. Każdy płaci inną. Lekarz ma inną stawkę niż weterynarz, prawnik inną stawkę niż inżynier. Programiści mają 3 jeszcze inne stawki i nie wiedzą, którą wybrać. Jak się do GUS-u zapytają, po roku potrafi im GUS dopiero odpowiedzieć, jaki mają płacić podatek. A to jest prosta sprawa, podatek przychodowy. Taki dramat jest z podatkami prawdziwie skomplikowanymi. Taki VAT ma 400 stron. On niby w całej Europie powinien być podobny, bo jest tylko implementacją, prawie że tłumaczeniem dyrektywy unijnej, więc tam wszędzie powinno być tak samo. Ale nie jest, w Polsce jest gorzej. W Polsce rozliczenie VAT-u w firmie zajmuje 3 razy więcej niż średnia unijna. 3 razy więcej. Jak się porównamy do najlepszych, gdzie ten podatek jest naprawdę prosty, do takiej Estonii, To tam rocznie średnio rozliczenie VAT-u zajmuje 14 godzin, godzina miesięcznie, a w Polsce ponad 100 godzin rocznie, żeby rozliczyć VAT. I estońska firma się rozwija, a polska firma w tym czasie rozlicza VAT, bo tak ją politycy urządzili, komplikując nam zupełnie niepotrzebnie podatki. Mamy też pierwsze miejsce w innym rankingu. No najbardziej skomplikowane, nieprzyjazne przepisy gospodarcze. Polski biznes jest zwalczany przez polskie państwo. Płaci się ZUS co miesiąc coraz wyższy, niezależnie od tego, czy jest strata, czy zysk, coraz wyższa składka zdrowotna, kontrole z 40 różnych instytucji, każda chce jakieś pieczątki, podpisu, zezwolenia, pozwolenia, koncesji, certyfikatu, nie wiadomo czego jeszcze. Polski biznes jest niszczony przez polskie państwo, a w tym samym czasie wielkie międzynarodowe, zagraniczne korporacje to są witane z honorami. Czerwony dywan im się rozkłada. Mają specjalne strefy ekonomiczne, specjalne zwolnienia, ustawy, prawo pisane prosto pod siebie, tak jak oni chcą, a nie tak jak chcieliby polscy biznesmeni. A jak któraś taka korporacja nie ma jeszcze ustawy napisanej pod siebie, to ją sobie zamawia za pośrednictwem lobbystów, tak jak my pizzę zamawiamy. Takie to jest dla nich skomplikowane. Polskie państwo faworyzuje zagraniczne firmy kosztem polskiego biznesu, nie wiadomo czemu. Mamy też pierwsze miejsce w jeszcze jednym rankingu. Na najdroższą energię elektryczną w całej Europie. Nikt nie płaci tyle za prąd, co Polacy. Płacimy najwięcej. Szwedzi, Holendrzy, Włosi, Francuzi, Niemcy. Wszyscy mają tańszy prąd niż Polacy. Bo nas stać. Wszyscy wiedzą, Polacy mają forsę jak lodu, nie mamy co z nią zrobić. To żeby się nie marnowała, to chociaż za prąd więcej zapłacimy. No ale ktoś powie, no, że to nie ich wina, że to ta unijna polityka klimatyczna, ten zielony ład, to przez to prąd jest tak drogi. No i z jednej strony to jest prawda, bo to oczywiście, że winna jest unijna polityka klimatyczna, ale unijna polityka klimatyczna jest w każdym państwie Unii Europejskiej, wszędzie taka sama, a tylko w Polsce jest tak drogi prąd. Wszyscy inni sobie dużo lepiej z tym poradzili, tylko nasi sobie z tym nie poradzili. A ten zielony ład, tą politykę klimatyczną to trzeba odrzucić. To jest chory, ideologiczny, lewicowy pomysł, który nie ma kompletnie żadnego sensu. Jakie tam są wielkie nakłady, to nas biliony złotych będzie kosztowało. Oni chcą, żebyśmy wyremontowali sobie wszystkie domy i mieszkania tak, jak oni chcą, wymienili źródła ciepła, zmienili samochody na elektryczne, żebyśmy płacili dużo za prąd, pozamykali elektrownie. Mamy zamknąć przemysł, zamknąć firmy produkcyjne, zamknąć rolnictwo i wrócić na drzewa, jeść owoce. Tylko po co? Po to, żeby za 20 lat było jeden stopień chłodniej. Żeby teraz nie było, nie wiem, 0, tylko był -1. I biliony złotych nas to będzie kosztować. To pod warunkiem, że to im się uda, bo to nie wiadomo. Ja to nie wiem, czemu to miałoby im się udać. No bo jeżeli zamkniemy taką fabrykę w Europie, bo emituje dwutlenek węgla i prąd jest przez to drogi, I ją firma międzynarodowa przeniesie do Chin, gdzie nie ma takich pomysłów, to ona dalej emituje dwutlenek węgla, tylko że w Chinach albo w Indiach, a nie w Europie. To co się zmienia? Poza tym, że potem produkty z tej firmy trzeba przywieźć do Europy, no i znowu po drodze wyemitować dwutlenek węgla. To samo z rolnictwem. Chcą zaorać rolnictwo w Europie, bo jest nieprzyjazne dla klimatu. I mamy kupować jedzenie z Ameryki Południowej. Bo wiadomo, to oni wszyscy to wiedzą, że polskie krowy są niewychowane, emitują dużo gazów cieplarnianych i przez to ich nie powinno tu być, bo argentyńskie krowy, o, te to wiedzą, jak się zachować. One nie emitują żadnych gazów cieplarnianych i tam krowy można hodować i następnie kupować mięso do Polski. Mamy kupować żywność z Ameryki Południowej, samochody i wszystkie produkty przemysłowe kupować z Azji, to pytanie, skąd będziemy mieli na to pieniądze? To trzeba po prostu odrzucić. Mamy przez Zielony Ład coraz droższy prąd, koszt ogrzewania rośnie, koszty życia naszego rosną, wszystko rośnie, bo przecież ceny energii to w produkcję wszystkiego trzeba wpisać. Spada konkurencyjność europejskiego, polskiego przemysłu. Zamykają się firmy w Polsce, przenoszą do Azji. Miejsca, znaczy fabryki idą do Azji, przemysł idzie do Azji, dobrze płatne miejsca pracy dla inżynierów idą do Azji, a do Europy idą inżynierowie z Afryki. To nie jest dobra wymiana, to nie jest przyszłościowe myślenie, przyszłościowy kierunek. Z tymi inżynierami to niestety to nie jest żart, oni naprawdę tak myślą. Parę tygodni temu kanclerz Niemiec Olaf Scholz podpisał umowę z rządem Kenii i Kenia ma wysłać do Niemiec 250 tysięcy inżynierów. Sobie pomyślałem, ale jak 250 tysięcy? To strasznie dużo. To co w tej Kenii? Na rogu każdego miasteczka mają politechnikę i tam kształcą tylu inżynierów? To jest tak dobrze wyedukowany naród? Uruchomiłem internet, szukam. W Kenii jest 40 tysięcy inżynierów. W całej Kenii 40 tysięcy. To jak chcą wysłać do Niemiec 250 tysięcy? Co to będą za inżynierowie? Co to będą za ludzie? Nie będą zwiększać poziom produkcji przemysłowej czy poziom przestępczości na ulicach miast? Przecież tak to wygląda. W Berlinie w tą noc sylwestrową było 1800 interwencji policji i straży pożarnej, bo inżynierowie z Afryki chodzili i strzelali do ludzi z fajerwerków. W samochody strzelali, w szyby strzelali i policja musiała 1800 razy interweniować ze strażą pożarną w jeden tylko wieczór, w jednym tylko Berlinie. Cała Europa Zachodnia wyglądała tak w Sylwestra. To co roku w Paryżu liczą w setkach spalone samochody, bo im inżynierowie palą samochody. W Szwecji 150 zamachów bombowych w jeden rok. W Holandii poprzednio 600 zamachów bombowych w jeden rok. A w Holandii to jest 2 razy mniej ludzi niż w Polsce. Jakby to przeliczyć z liczby mieszkańców holenderskiej na polską, to byłoby tak, jakby w Polsce codziennie wybuchały 4 bomby. Każdego dnia. Państwo, myślę, jesteście zorientowani, to wiecie, bo śledzicie internet, telewizję, radio. Czy w Polsce każdego dnia wybuchają 4 bomby?
Czy mamy takie rzeczy w Polsce? Mamy jakieś wojny gangów na ulicach, mamy jakieś strefy no-go, gdzie jest zbyt niebezpiecznie, że nawet policja się boi wejść. No nie mamy takich rzeczy w Polsce, bo w Polsce mieszkają przede wszystkim Polacy, cywilizowany naród, my takich rzeczy nie robimy. A tamci pościągali sobie ludzi z trzeciego świata i są teraz zdziwieni, że mają sceny z trzeciego świata na ulicach swoich miast. Nie możemy powtórzyć tego błędu Europy Zachodniej, nie możemy się otworzyć na masową migrację. Ale Polacy na szczęście to rozumieją. Polacy to mądry naród. My widzimy, co się dzieje na Zachodzie. Mamy znajomych pracujących na Zachodzie, Polaków, którzy wyjechali tam do pracy. Jeździmy tam czasem na wakacje. To wiemy, jak to wygląda i widzimy, że nie chcemy czegoś takiego w Polsce. No i Donald Tusk chyba też to zauważył, dotarły do niego chyba jakieś badania opinii publicznej, bo jeszcze przed wyborami to on mówił, że to dobrzy ludzie, tu szukają swojego miejsca na ziemi, musimy ich tu wszyscy wpuszczać. No ale zobaczył teraz badania, mu się odmieniło, ma być nowa strategia migracyjna dla Polski, że tak w przybliżeniu ma nie być żadnych migrantów. No teoretycznie to brzmi dobrze, bo to mniej więcej tu powinno chodzić. Natomiast pytanie, dlaczego w takim samym czasie rząd ogłosił, że będzie za pół miliarda złotych otwierał 49 centrów integracji cudzoziemców. No to jak ma nie być tych migrantów, to kogo będą integrować te centra integracji cudzoziemców? 49 centrów, no to trochę ludzi tam się zmieści, nie? No to jak mają być te centra, to chyba jednak będą migranci, ale to by znaczyło, chociaż ciężko w to uwierzyć, że Tusk mógł nas oszukać. No, wierzą Państwo, że Tusk mógł prawdy nie powiedzieć, że mógł skłamać premier naszego rządu? Wierzycie? No mam nadzieję, że wierzycie, byście byli tu w Wadowicach bardzo naiwni, gdybyście po tylu latach znajomości Tuska jeszcze w cokolwiek mu wierzyli. Ja mu absolutnie w nic nie wierzę. Jak mówi, która godzina, to ja patrzę na zegarek sprawdzić, bo wyczuwam podstęp. Jak Gazeta Wyborcza, gdzie na pierwszej stronie data się nie musi zgadzać. W życiu są tylko trzy pewne rzeczy. Śmierć, podatki i to, że Tusk oszuka Polaków. Nie wierzcie w żadne słowo Donalda Tuska. Nie możemy powtórzyć błędów Europy Zachodniej i otwierać się na masowe migracje z Azji czy z Afryki. Te wszystkie złe rzeczy, które robią nam politycy, to oni to robią wbrew naszej woli. Polacy tego nie chcieli. Ja sobie nie przypominam, żeby kiedyś były tutaj jakieś demonstracje, manifestacje, żeby Polacy wyszli na ulicę i mówili: skomplikujcie i podnieście nam podatki, otwórzcie obóz dla uchodźców pod naszym miastem i załatwcie nam najdroższy prąd w Europie. Czy Polacy się kiedyś tego domagali? Czy Polacy chcieli takich rzeczy? No nigdy. Nikt tego nie chciał. Zresztą oni też tam nigdy tego nie obiecywali. Kojarzycie jakiegoś polityka, który wyszedł w kampanii wyborczej i mówi: ja wam tak skomplikuję podatki, że dopiero zobaczycie. Zrobię wam drogi prąd, imigranta na każdym kroku. No nikt tego nie obiecywał. Nikt nie ostrzegał, że doprowadzi do takich rzeczy. A to właśnie zrobili. Wbrew naszej woli. A Polacy zasługują na więcej. Polacy zasługują na inną klasę polityczną. Polacy zasługują na to, żeby w Polsce wreszcie coś się zmieniło.
Polacy zasługują na niskie i proste podatki. Jeżeli zostanę prezydentem, zawetuję każdą nową ustawę podatkową, która komplikuje albo podnosi podatki. Rząd ma już wystarczająco dużo pieniędzy, tylko je wydaje na głupoty, marnuje albo kradnie i potem wyciąga ręce po więcej. Koniec z tym. Ani jednego podatku więcej. Na nic się nie zgodzę, mają już wystarczająco dużo kasy. Polacy zasługują też. Dziękuję. Polacy zasługują też na przyjazne przepisy, na przyjazną biurokrację, na ten dobrowolny ZUS taki, jak jest w Niemczech, na niższą składkę zdrowotną, jakąś niezależną od tego przychodu, na to, żeby nie było tyle kontroli, na to, żeby nie faworyzować wielkich zagranicznych korporacji kosztem polskiego biznesu. Jak wygram wreszcie, przyjdzie czas na polski biznes. Polacy zasługują też na tanią energię elektryczną. Doprowadzę do odrzucenia Zielonego Ładu. Nikt nam nie będzie mówić, jak mamy ogrzewać mieszkania, nikt nam nie będzie mówić, skąd mamy czerpać prąd. Prąd będzie tańszy i wreszcie produkcja czegoś w Polsce zacznie się opłacać. Polacy zasługują też na bezpieczeństwo na ulicach swoich miast. Uszczelnię granice i nie zgodzę się na żadne migracje do Polski z Azji czy z Afryki. Polacy zasługują wreszcie na prezydenta, który będzie dbał przede wszystkim o polskie interesy, a nie zagraniczne. Jeżeli zostanę prezydentem, to oni w Polsce, Niemcy, Ukraińcy, wszyscy inni będą się dopasowali do naszych interesów, do naszej kultury, do naszej pamięci historycznej, do naszej wrażliwości, do naszego języka. Tak to powinno wyglądać od samego początku. Marzy mi się taka... Marzy mi się taka silna, dumna, bogata i bezpieczna Polska. Chciałbym Polski silnej, poważnego państwa, nie takiego jak teraz tektury, które próbuje się wtryniać nam w każdy najdrobniejszy fragment naszego życia, ale państwa poważnego, które zajmuje się niewieloma, ale za to najważniejszymi obszarami. Ochroną zdrowia, edukacją, sądownictwem, bezpieczeństwem wewnętrznym i zewnętrznym, silną armią, silnym wojskiem, ale wojskiem, które siedzi w Polsce i pilnuje Polski, pod żadnym pozorem nigdy nie jest wysyłany na wschód. Jak zostanę prezydentem, żaden polski żołnierz nigdy nie zginie za Donbas albo Krym. Polacy zasługują też na... Dziękuję. Chciałbym Polski dumnej, Polski suwerennej, która sama podejmuje decyzje, która nie pyta się w każdej sprawie o zgodę Berlina, Brukseli czy też Waszyngtonu. Polski dumnej ze swojej pięknej historii, prowadzącej poważną politykę historyczną, asertywną politykę zagraniczną, ale Polski dumnej zamieszkałej przez dumnych Polaków, przez ludzi, którzy sami decydują, jak chcą żyć, jak chcą wychowywać swoje dzieci, jak chcą ogrzewać swój dom, jakim chcą jeździć samochodem, czy czym chcą płacić. Nikt nie będzie nam mówił, jak mamy żyć. Każdy z nas ma tylko jedno życie i ma prawo je przeżyć po swojemu, tak jak sam chce, bo to jest jego życie i żaden polityk nie powinien o tym decydować.
Chciałbym też Polski bogatej, ale Polski bogatej bogactwem swoich obywateli, opartej o silną polską gospodarkę, o polskie firmy, a nie zagraniczne, z niskimi i prostymi podatkami, przyjaznymi przepisami, z bezpieczeństwem żywnościowym oraz energetycznym, z odrzuconym Zielonym Ładem, z infrastrukturą na miarę naszych aspiracji. Chciałbym wreszcie Polski bezpiecznej, ze szczelnymi, bezpiecznymi granicami, w konsekwencji bezpiecznymi ulicami naszych miast. Chciałbym, żeby żaden Polak nigdy nie musiał się martwić, że jakieś obce państwo nas zaatakuje lub że ktoś wmanewruje nas w jakąś wojnę albo że zostaniemy napadnięci na ulicach naszego miasta przez przybysza z końca świata. Marzy mi się taka silna, dumna, bogata, bezpieczna Polska, którą mam nadzieję razem zbudujemy, nie tylko dla nas, ale i dla naszych dzieci i wnuków. Mam wielką nadzieję, że Państwo również chcielibyście właśnie takiej Polski. Zresztą sami mi powiedzcie, chcielibyście mieć niskie i proste podatki? Przyjazne przepisy? Tanią energię elektryczną? Bezpieczne ulice? Chcielibyście mieć prezydenta, który będzie dbał przede wszystkim o polskie interesy? To głosujcie na mnie w tych wyborach 18 maja. Bardzo wam dziękuję. Dziękuję.